W marketach mamy coraz więcej egzotycznych warzyw i owoców. I bardzo często kusimy się na posadzenie rozety ananasa albo pestki awokado czy mango. Ale czy banana możemy wsadzić po prostu do ziemi i wyrośnie nam bananowiec? O tym dzisiaj. Dzień dobry. Moi drodzy, bardzo często widzimy w internecie, jak ktoś kupuje sobie banana typu Chiquita, tak, wydłubuje z niego coś i wsadza to do ziemi, a potem mamy piękne drzewo bananowe. No słuchajcie, kurczę, to są chyba ci sami ludzie, co twierdzą, że bananowce są mrozoodporne. No zobaczmy, co taki banan ma w środku, słuchajcie. Ach, ten jest, jak widać, nawet niedojrzały, skóra z niego nie odchodzi, ale to nie o to mi chodzi, słuchajcie. To, co mamy tu, tak, o. Jak sobie przekroimy taki banan, to mamy takie czarne punkty, tak? I co niektórzy, słuchajcie, wmawiają nam, że to są pestki banana, nasiona, tak? No, zróbmy taki eksperyment, wsadźmy to do ziemi. Uznajmy, że minęły 2 miesiące. Nic się z tym, słuchajcie, nie zadzieje, nie ma takiej opcji. Ale jest jeszcze coś takiego. Słuchajcie, to są banany, które ja nabyłam w sklepie azjatyckim. To jest zdecydowanie inna odmiana niż ten najpopularniejszy nasz banan sklepowy. Ja im pozwoliłam bardzo mocno dojrzeć, jak widzicie. Czy w nich będą nasiona? Słuchajcie, jest na to szansa. Dlatego, że jak pojedziemy sobie gdzieś, gdzie banany występują w wielu gatunkach, to możemy na straganach kupić przeróżne banany, w tym pestkowe. Tak, u nas są banany pestkowe niepożądane, tak jak winogrona. No i zobaczmy, jak tutaj sprawa wygląda. No, słuchajcie, tego czarnego czegoś tutaj jest zdecydowanie więcej. Ale słuchajcie, to dalej nie są nasiona. Nasiona bananowca, właściwie banana, to jest zupełnie inny gabaryt. Co niektórzy, słuchajcie, kazali mi szukać jeszcze. Pokroję wszystkie, bo to i tak idzie na straty. Tutaj, na końcu, słuchajcie, że tu na końcu w takich bananach zdarzają się nasiona. I faktycznie, no jest jakaś czarna pestka, tak, tu. Kolejnym. Nie. Słuchajcie, tu nie ma nic i nic nie będzie. Słuchajcie, nie ma na to najmniejszych szans. Ja tutaj mam, słuchajcie, tak, to są banany, to są welutiny, <laughs> przepraszam. I słuchajcie, jaka jest szansa na to, że ja z tego uzyskam welutinę? No średnia. Dlaczego? Dlatego, że moja welutina zakwitła niestety późno i te banany nie dojrzały. No i wyschło sobie to, co zostało, tak jak tutaj. I zobaczcie, ja tutaj tego się pozbędę, tego też. Przepraszam, że mam stół jak w TVN-ie. To jest stół ogrodowy.
Rozkrójmy sobie to. O, i widzicie? Zobaczcie, tu już to wygląda inaczej. Tu są nasiona. I takie banany, które dają nasiona, to słuchajcie, wtedy taki banan jest niekonsumpcyjny, bo to są same nasiona. Spójrzcie na to, tu. O, widzicie? Małe, ale zdecydowanie większe niż te kropki tutaj. Widać to? Mam nadzieję, że to widać. I słuchajcie, ja sobie to spróbuję posadzić, ale jeszcze nie wszystko Wam pokazałam, co chciałam, bo tutaj, słuchajcie, mam banany. Tak, to też są banany. To są, słuchajcie, z museli lasiocarpy, która u mnie kwitnie do tej pory przepięknie i ma dodatkowo na dole mnóstwo tych kwiatów i widok jest oszałamiający. Nie mogę się doczekać, aż ją wyniosę na zewnątrz i pokażę Wam ją w pełnej okazałości, bo niestety w mieszkaniu nie mam takiej możliwości. Ale zobaczmy, czy w tym jest coś. O, pewnie. Spójrzcie. Tutaj widać, też są nasiona. Słuchajcie, ja już się spotkałam z nasionami tego banana i one niestety już widzę, że one nie są dojrzałe. Zresztą no nie tak powinien wyglądać dojrzały banan nawet u museli. No ale słuchajcie, to już widać, że to są takie grudki, które czuć pod palcem, prawda, jak ja to tutaj o miażdżę. I to zdecydowanie można by już spróbować bardziej posadzić niż, no mówię, no to co zdecydowanie nie jest materiałem siewnym, nazwijmy to tak. Słuchajcie, jeżeli się już zdecydujemy na posadzenie tych welutin, bo ja się zdecyduję, bo prawdopodobnie nic mi z niego nie wyjdzie, bo one prawdopodobnie są niedojrzałe. Powinnam je zresztą namoczyć, bo to stoi już kilka miesięcy, ale chcę Wam pokazać jeszcze jeden patent, który moim zdaniem jest świetny, nieważne co sadzimy. Czy sadzimy, teraz robimy rozsadę pomidorów, czy sadzimy sobie cukinię, czy cokolwiek. Słuchajcie, ziemia. Ja mam ziemię w wiadrze. Dlaczego ona jest w wiadrze, a nie w worku? Słuchajcie, bo jest zdezynfekowana. Jak ja dezynfekuję ziemię? W bardzo prosty sposób, słuchajcie. Przekładam jakąś ilość do miski i wrzucam ją do mikrofalówki na około 4 minuty. Zapach przy tym się wydziela, taki bardzo specyficzny, ale ja go lubię. I ta ziemia potem paruje. I co nam, słuchajcie, to daje? Ziemiórka. Kojarzycie? Robimy rozsadę w domu i fruwają nam te maleńkie muszki. W momencie, kiedy zdezynfekujemy tą ziemię, fale mikrofalowe działają w ten sposób, że one podgrzewają wodę, więc wszystko, między innymi jaja czy tam larwy ziemiórek, jeżeli są, po prostu nam wybije. I słuchajcie, odkąd stosuję tą metodę, nie mam problemu, słuchajcie, z ziemiórkami przy rozsadzie. Polecam każdemu serdecznie. Wezmę trochę tej ziemi, słuchajcie. Ach, mały ten stół, żeby nie pogubić tych nasion. Wezmę trochę tej ziemi. To jest, słuchajcie, ziemia taka uniwersalna, ale bardzo, <laughs> jeszcze jest ciepła, ale jest bardzo taka, słuchajcie, o, widzicie, wiórowata, przepuszczalna. To jest taka idealna ziemia do sadzenia. Nie mamy wtedy ryzyka, że te młode korzonki, które nam wyjdą, czy już pędy, że one będą nam podgniwać, że ta woda będzie zalegać. Dobrze, no i tyle, słuchajcie. No i wsadzam sobie kilka tych welutin, o, tu. No i po prostu wszystkie tu wsadzę, bo jest ich tu naprawdę całkiem sporo. No mówię, szanse są małe, ale co mi zależy? Słuchajcie, to tylko jedna doniczka. O, cyk.
Matko, mnóstwo jest tutaj, słuchajcie, tych nasion. Dobra. Ok. I teraz, słuchajcie, ja sobie je tak byle jak zagrzebę. Dziękuję. To by było wszystko. Udział wzięli. Tak, musa velutina i musela lasiocarpa. Z tej lasiocarpy coś wsadzić? Może wsadzę. Nie wiem, w każdym bądź układzie, jeżeli chcecie sadzić nasiona bananów i mieć piękne rośliny z nasion, bo co niektórzy właśnie bardzo lubią coś mieć od nasionka, bo to faktycznie daje satysfakcję, to możecie nasiona kupić w internecie, tak? Od sprawdzonych sklepów, od hodowców, bo są oczywiście pasjonaci, którzy mają dojrzałe nasiona i też je sprzedają. Ważne jest, słuchajcie, żeby nasiona były świeże. To jest w przypadku bananów najważniejsze. Nasiona, które już poleżały rok czy dwa, one niestety mają albo bardzo słabą kiełkowalność, albo nie kiełkują wcale. No dobrze. Słuchajcie, pierwsze sadzenie nasion za nami. Dalej będę chyba sadzić bulwy. I oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Przy okazji zapraszam oczywiście na grupę. Tam możecie się podzielić swoimi dokonaniami ogrodniczymi i zadawać pytania, jeśli macie jakieś problemy. Miłego tygodnia Wam życzę. Trzymajcie się. Pa!